Mam nadzieję, że jest wam miło i przyjemnie. A! Hitch! O, Sunny? O, Izzy! Ale co się tu dzieje? O. Co się porobiło? Okej. Tylko bez paniki. Jestem pewna, że istnieje jakieś racjonalne wytłumaczenie. O, tylko muszę chwilę pomyśleć. Gotowi na piękno i relaks? Nie! Nie! Cloud Puff, pomocy! Błagam! Jeśli Zipp was tak zobaczy, to będzie strasznie!
Pip?
A, nasze przyjaciółki to się robięta! Przyjaciel też!
Aha, ale jak?
Łap tę małą!
Pip, jak to się stało?
Skąd mam wiedzieć? Chyba zaraz oszaleję!
Pip, weź się uspokój i opowiedz, co się wydarzyło. Ze szczegółami od samego początku.
Okej, więc zaprosiłam przyjaciół do Main Melody na cudowny dzień w spa. Wszyscy byli zachwyceni, bosko się zrelaksowali i wszystko szło wręcz idealnie.
Może coś było w jedzeniu? Albo w napojach? Czy w tych dziwnych kosmetykach?
Nie, wcale nie są dziwne! Szczeniaczek Cloud Puff!
Szczeniaczek Cloudpuff! Chwila! Co to jest?
To? Och, moja nowiuśka, totalnie naturalna, fantastyczna, owocowa maska.
A dlaczego ona świeci?
Uh-oh, wiesz...
Dodałaś magiczny brokat do maseczki?
Skąd miałam wiedzieć, że jest magiczny?
Jak my ich teraz odczarujemy? Sunny, nie gryziemy!
Dawaj, Pip, umiesz to naprawić. To dla ciebie drobiazg. Myśl, dałaś składniki, które mają odmładzać wygląd, więc może należałoby teraz użyć składników postarzających. <gasps> Zipp, wpadłam na niezły pomysł!
Pip, Pip, ja to ogarnę. Dawno, dawno temu żyły dwie siostry, bardzo od siebie różne. Każda z nich lubiła inne rzeczy, kompletnie inne, ale właśnie to było super ciekawe!
O, kiedyś opowiadałaś mi bajki do poduszki.
Siostry podróżowały po całej Equestrii.
Hej! Wow! Czuję się jakby młodszy.
Ale było genialnie! Opowiem o tym wszystkim przyjaciołom! Idźcie do nowego spa!
O, wyglądacie na wykończone. Powinnyście zaaplikować sobie jedną z tych maseczek.
Szykujcie się na wypasioną wycieczkę po Zatoce Grzyb!
Nie mogę się doczekać! O, zwiedzę sobie to, zwiedzę tamto, zwiedzę jeszcze... Totalną ciemność!
Izzy!
Myślałem, że już nie ma jednorożcołapek. Zanotować. Sprawdź pułapkę.
Hitch! Może byś tak pomógł?
Nie działa przycisk uwalniający!
To jak ją mamy stamtąd wyciągnąć?
Nic mi nie jest. To jest śmiesznie. Nigdy jeszcze nie byłam pudełkiem.
Chciałem zabrać was wszystkie na zwiedzanie najfajniejszych miejsc. Izzy nie może zwiedzać w pudle.
Podsunąłeś mi pomysł. Lewituję już, udało się. Jestem lewitującym pudełkiem.
Słuchaj, to niedorzeczne, stamtąd nic nie widzisz.
Ale mogę użyć swojej wyobraźni.
Wycieczka odwołana.
A? Hitch, czekaj, patrz!
Niech już będzie. Zapraszam tędy! Wycieczkę zaczniemy od placu głównego w Zatoce Grzyw. I na koniec plaża. Spodobałoby ci się tutaj, Izzy.
Bardzo mi się podoba! Moje ulubione miejsce w całej Zatoce Grzyw. Patrzymy na parkometr, tak? Uwielbiam je.
Dość już tego! Ona nie może dłużej tam tkwić! Nie ma sposobu, żeby otworzyć tę uroczą pułapkę?
Nie wolno się poddawać. Pomyślmy. Ty i ja, kucyk i pudełko.
Izzy!
Ła, ale to jest mega super! Woohoo!
Nie no, to są chyba jakieś kpiny. Moja cudowna wycieczka, nie wypał!
Hej, Hiczusiu, co z tobą?
Chciałem po prostu wam pokazać, że Zatoka Grzyw to świetne miejsce do życia.
Twoja misja się powiodła!
Hmm?
Bawiłyśmy się bosko! Jesteśmy ci wdzięczne!
Tak, zawsze chciałam zobaczyć Kucówr. To takie super sławne muzeum.
A ten park linowy to był sztos! Na pewno się tam wybiorę.
Czyli Zatoka Grzyw wam się spodobała?
Poznałyśmy lepiej miasto.
Co za pytanie!
Na lepszej wycieczce nie byłam, serio.
Widzisz? Gdy coś nie idzie zgodnie z planem, wystarczy tylko... Uważaj. Myśleć poza pudełkiem!
<laughs> Bardzo zabawne, bo ja jestem w pudełku.
Poza pudełkiem!
Aha!
Znowu jestem jednorożcem! Mamy za sobą tak wiele przygód. Prawda, pudełeczko? To co będzie z tą wycieczką?
Po lewej stronie zobaczycie...
Witajcie w domu naszych marzeń!
<laughs> Wyluzuj, mak przecinak.
To tylko makieta. Sprawmy, żeby prawdziwy Crystal Bright House był idealny!
Będziemy mogli razem spędzać każdą chwilę do końca naszego życia.
<laughs> Co?
Od teraz będzie epicko!
A ja pokażę temu maluchowi, jak się robi półkę. Bo wiecie, mam mega talent do majsterkowania. <laughs> O, upsik.
Jest dużo do zrobienia, ale dokonamy cudów, jeśli będziemy współpracować. Myślę, że warto zacząć od... Entuzjazm! Podoba mi się! <laughs> Czekajcie chwilę!
No elo, pipersi! Zapraszam was dziś do latarni na wypasiony super remont!
Kilka małych ruchów, trochę farby też i zmiany w mgnieniu oka.
Od razu ładniej jest!
Bo mówią więcej kopyt i praca lżejsza, a praca z przyjaciółmi zawsze przyjemniejsza. Praca bre, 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 sporo mamy jej, a ja nie boję się, z tobą dużo łatwiej jest. Praca bre, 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 plany spełnią się, gdy pracujemy razem, to proste jest, proste wszystko jest.
Znalazłam świetny kolor,
Tak, przecież wiesz, że się na tym znam.
Działamy w mgnieniu oka!
Będzie pięknie, taki jest plan!
Bo mówią, każdy kucyk ma w sobie magię. Gdy pomoc ci potrzebna, możesz liczyć na mnie.
To urocze miejsce zasługuje na królewskie traktowanie! Wielkie marzenie dla takiego małego domku.
Hej!
Potrzebuję więcej!
Więcej! To proste jest, proste wszystko jest. Proste wszystko jest.
Fanart! Hej!
Kucyki, może byśmy się tak skupili?
Max Nibalot!
Wielozadaniowość!
Sztuka designu! Autorska ściana!
A ja nie boję się, z tobą dużo łatwiej jest.
O jak? Daleko? Jeszcze!
Gdzie postawić lokaja robota śniadaniowego?
Pomocy!
Pomocy!
Moja lodowa rzeźba się topi!
Brokat! Brokat!
Brokat!
Brokat!
Plany spełnią się, Gdy pracujemy razem, to
O, to jest naprawdę ładne.
Ha! Brokat! Brokat!
Ciągle jest krzywo!
Kucyki! Nie! Nic z tego nie rozumiem. Myślałam, że współpraca to będzie coś prostego, ale okazuje się, że jest straszny chaos. Tak mi ciebie brakuje. Zawsze potrafiłeś mi najlepiej doradzić. A właśnie teraz tak bardzo tego potrzebuję. Chwila, może tak właśnie mam pomóc moim przyjaciołom. Zebrać ich razem i wskazać sposób. <laughs> Dzięki, tato. Dobra, moi drodzy, przestańcie! Wiem, że wkładacie w to wszystko masę energii, ale ta praca powinna nas jednoczyć, a nie rozdzielać. A na razie jest...
Mega bałagan.
Ta, ja nie chciałam nic mówić.
Już przestałem cokolwiek ogarniać.
Jakaś totalna remontowa porażka!
Żadna porażka, tylko nieskończona praca. Chodźcie, kochani, damy radę. Wszyscy razem.
Praca wre, wre, wre. Plany spełnią się, gdy pracujemy razem, to proste jest, proste wszystko jest.
Powoli, powoli!
Sporo mamy jej, a ja nie boję się, z tobą dużo łatwiej jest. Praca wre, wre, wre. Plany spełnią się, gdy pracujemy razem, to proste jest, proste wszystko jest.
Powiedzcie przyjaźń!
Jeszcze piękniej niż sobie wyobrażałam.
Zostaw to, mak przecinak!
On żyje! Mój potwór żyje!
To jest potwór Frankenstaliona!
Zadam to pytanie tylko raz. Kto wziął moje okulary słoneczne? Wszystkie kucyki za mną marsz!
Fajnie się tu urządziłaś, siostra.
Wow, ostro jedziesz. Zacznijmy od pierwszego podejrzanego. Co na to powiesz, Hitch? Pamiętasz ten ranek na plaży, szeryfie?
Kolejny super słoneczny dzień w Zatoce Grzyw. Szkoda, że zostawiłem swoje okulary w komisariacie. Zabiorę więc twoje, Zipp! To nie tak! Na pewno tak nie powiedziałem! Kolejny super słoneczny dzień w Zatoce Grzyw. Żałuję, że zostawiłem swoje okulary w komisariacie.
W komisariacie? No serio?
Mhm. Chociaż nie potrzebuję okularów, żeby zauważyć luki w twojej teorii.
To dobre, podoba mi się.
Okej. No a co z tobą, Pipp? Rozumiem, jesteśmy siostrami, więc pożyczasz moje rzeczy bez pytania. Oddaj te okulary i zapomnijmy o całej sprawie.
Dlaczego niby miałabym brać twoje okulary? Są kompletnie nie w moim stylu.
Pamiętasz? Funkcjonalność ponad modą? Byłaś taka podekscytowana, że masz ten
Nowiutki autogrzyf Matic umyj i czesz! Idealna fryzura w 2 minuty. Piana dostała mi się do oczu! Szybko, daj mi swoje okulary!
Powiedziałaś, że są takie niemodne.
Czasem funkcjonalność jest ważniejsza niż moda. <gasps> Tylko nikomu nie mów, że to powiedziałam. Pożyczyłam te twoje okulary tylko ten raz. I to był nagły wypadek. Po co miałabym je ukraść, kiedy mam pełno własnych?
To może ty, Sunny. Cały dzień w słońcu robisz koktajle, więc potrzebujesz. <laughs> Jasne. To pozostaje nam... Izzy? <gasps> Noczywka! Po co brałaś te miary? Żeby sprawdzić, czy moje oksy pasują na ciebie, zanim je ukradłaś.
Nie. <laughs> Zipp, wiesz, bo ja... Bo chodzi o to, że... Dywersja!
Izzy, stój! Wow! Aaaa! Ślepy zaułek! Nigdzie nie uciekniesz. Możemy to zrobić po dobroci albo po...
Proszę bardzo. Ciekawe, czy się spodobają.
Dla mnie?
Wow, ale wymiatają!
Nie wzięłam twoich okularów. Ja tylko musiałam cię pomierzyć, żeby zrobić dla ciebie zogle! Kumasz? Zip plus gogle? <laughs> Zogle!
O, dzięki, Izzy! Czadowe! O, fujka. Najlepszy prezent, Izzy! Doskonałe! <laughs> Chyba się znalazły. Sorki.
Ja ci je naprawię.
Amatorka.
Chyba sobie żartujesz. Ale była zabawa, no nie? Tak?
Hej, uważaj! Tu się lata!
Dawaj, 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 właź, właź! Właź! No nie, no! Słodziak!
Pośpiesz się, Pip. Mama czeka z małym pożegnaniem. Wszystko w porządku u ciebie?
Tak, totalnie ekstra! Hej, Zip! Właśnie kończę pakowanie. O, Zip!
Ech, chodźmy wreszcie. Łap torbę.
Torbę? Tak się składa.
A oto lecą królewskie balony.
Uff, prawie doszło do kolizji, Sky.
Sporo ich było ostatnio, Dazzle.
To prawda, ale znasz to powiedzenie. Trening czyni mistrza. O, nadjeżdża królewska rodzina.
Tak na przyszłość, mamo, to nie jest małe pożegnanie.
Uśmiech, Zefiryno, to wszystko na twoją cześć.
O!
Pip! Zero fotek!
No weź, Zipp! Chociaż jedną. Nie chcesz zapamiętać tego dnia?
Kocham cię, Zipp!
A co konkretnie jest warte zapamiętania?
O, no nie wiem. Na przykład pełne miłości pożegnanie przez mamę. Królową.
Dość tego, Zefiryno, jesteś przyszłą królową. Nie garb się i machaj.
Patrzcie, to one! Hej Zipp, hej Pip!
Czy te Pegazy płaczą?
Ach, dokładniusieńko wiem, jak Pip i Zipp się teraz czują. Wszystko pamiętam, jakby to było wczoraj.
Izzy, bo to było wczoraj.
Tak mówisz? O! Spójrzcie! Królowa!
Mam wrażenie, że zaledwie wczoraj moje córki były uroczymi źrebiętami, a spójrzcie na nie dzisiaj. Są takie dorosłe i opuszczają mnie. <clears throat> Dla upamiętnienia nowego rozdziału w ich życiu ufundowałam
Jedź!
Kontynuując, prezentuję pomnik Siostry lecą w świat.
Zipp, nie będzie ci brakować zefirowych wzgórz, ani nawet odrobinę?
Tego nie wiem, ale jestem gotowa na nowe przygody. No i wiesz, jesteśmy razem.
To najważniejsze. Wystarczy nam przecież to, że mamy siebie.
Wystarczy, że macie siebie! To co jest w tych walizkach?
Pobudka! Obudź się! Nie, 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 nie! Nie złapiesz mnie!
Hej, czekajcie!
<laughs> Spokojnie, kucyki, to prześcieradło.
Tak, moje prześcieradło. Dzięki, Izzy. To było super mega traumatyzujące i na pewno teraz nie zasnę.
Spróbuj zamknąć oczy, policzyć pega, owce i...
Brokat, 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 brokat. Tak, dużo brokatu. Nie, tak, brokat. Brokat, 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 brokat. Brokaci, brokaci. Tak, lubię brokat. A, właśnie tak, Izzy wita dzień, zawsze śpiewająco. U, a, ma, tra, pa, pa, ti, di, di, ra, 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 ra. Yeah, ti, di, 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 ra, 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 ra. Uuu. Ta, ra, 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 ra. O! Da, ra, ra. Tak. O, pararara, o! Ha, ha, ha. U, a, ma. Doberek! Wy też kochacie budzić się o poranku? Jest tak świeżo i porannie! Tararara, pa, pa, tarara, tararara, pa, pa.
Budzić się? Żadna nie spała.
Czy to był mój diadem?
Ona wszystko niszczy!
Ty musisz coś z tym zrobić! Izzy jest nie do zniesienia jako współlokatorka!
Tarapapa. Tirira, tarararap. Tararatata.
Pewnie są rozdrażnione, bo nie za dobrze się wcale nie spały. I... Gdzie moja szczoteczka?
Hej, Sunny! Fajny ten czyścik do uszu. O tak. Aha. Moje uszy nigdy nie były tak miętowe.
Okej, trzeba na to zareagować. Ale zwrócenie uwagi Izzy jest dla mnie zbyt trudne i krępujące. O, chodźmy do Hitcha. On znajdzie rozwiązanie.
Myślę, że powinnyście uczciwie porozmawiać z Izzy. Jako stróż porządku i prawa powiem wam jedno. Uczciwość to jest zawsze najlepsza strategia.
Hej, ciszej tam, dobra? Chciałbym tu mieć trochę spokoju.
Czekajcie chwileczkę.
O, jaki miły gest. Moja ulubiona. Dzięki, Hitch. Sorki za moje zachowanie.
Odpowiednio dobrany prezent może zdziałać cuda.
Dziewczyny, dajecie mi pudełko? Jest cudowne! Najlepszy prezent!
Izzy, prezent jest wewnątrz pudełka.
To rzeczy dla ciebie, żebyś nie musiała już używać naszych.
Bo wiesz, to było mega irytujące. Hej, uczciwość jest najlepsza, nie?
O, to w takim razie nie podobają mi się te prezenty. Uczciwość! Robiłam sobie śniadaniowe selfiki jak Pip, fryzurę jak Zipp, szorowałam uszy jak Sunny. Nigdy nie mieszkałam z przyjaciółkami. Próbowałam się dopasować, wiecie?
Powinnyśmy były z tobą porozmawiać. Izzy, nie musisz się do nikogo dopasowywać.
Jesteś wspaniała, jak jesteś sobą.
O, ekstra! Bo dopasowywanie się jest wyczerpujące. Troszkę się...
Popracujemy nad tym.